Ty gospodarzysz na szczerym piachu, ty gospodarzysz na...
Czwarta, piąta, szósta klasa piachy. Nawet na piachu mamy takie pokłady, troszkę czasem jakiejś gliny, troszkę mułu, troszkę nie wiadomo czego i to nam blokuje przepuszczalność wody. Całe życie tutaj uprawiali trzydziestkami, sześćdziesiątkami, może piętnaście centymetrów w głąb i tyle. I nigdy nie była ta ziemia ruszona głębiej. Gleba nie zmarznięta, mamy czas, bo jest to czasochłonny zabieg, tak, bo jednak to jeździmy osiem na godzinę do dziesięciu i ryjemy sobie pomalutku te wszystkie pola, które mam generalnie zaplanowane na wiosnę podsiew słonecznika, żeby zmusić słonecznik pracą korzeniem palowym w dół, pomimo siewu pasowego, żeby się dobrze ukorzenił i nie wylegał. Wtedy nie używamy chemii, nie używamy antywylegaczy, no i nie oramy, tak, bo jesteśmy gospodarstwem bez pługa.
Poruszaliśmy temat paliwożerności.
dwadzieścia do dwudziestu pięciu litrów na hektar. Mało nie jest, czy to jest dużo, no to trudno powiedzieć w rolnictwie. To są czasem takie rzeczy i koszty, no, które trudno określić, czy to się zwróci, czy się nie zwróci. Uważam, że trzeba to zrobić.